Dziś rozkryjemy sekret jednego śląskiego człowieka z Biblii, jako zwaty Enoch. Zapraszam. Biblia mówi o Enocha jego niesamowitych rzeczy. Mówi, że Enoch chodził z Bogiem i nie stało go, bo Bóg zabrał go. Ujadaj sobie, i że Bóg zabrał go, że nie prosto po prostu Nie wiadomo w jaki sposób. jak c, jak plit jego Godinia z Bogiem to plik jego dowiery do Boga. Jego życia to styl rozmowa z Bogiem. Krótko, prawda? Sekret Enocha to styl dowiery do Boga i gotowość współpracować z Bożym planem. On szukaw szukał in każdego dnia prosto szukaw szukał woli Bożej, tak jak ty czy ja z ranku szukamy swojego wzducia. Bóg wynagrodzi tych, którzy szukają Jego. Bóg pozwala sobie tym, jaki szukają Jego. I Enoch pokazuje, że dowira to nie jednorazowa dia, że to jest dia co jaka mamy robić codziennie, chodzić za Bogiem, dowierać jemu, szukać szukaty jego. Tomu koły w twoje może ti widbwać jakiejś skomplikowana sytuacja, ciężka, jakieś strażdania. E, nie przestawaj do wiaryty, nie przestawaj szukaty Bocha nie przestawaj chodety z nim, nie przestawaj mulety się, jeszczeb na własne naberaty Bożej na beraty Boży, Bożego ducha, jeszczeb nam muletwi Jezus trytysja z tym, jaki chocze chodety z Tobo, jaki nikoły nie zaliścja je bo Bóg zawsze wynagrodzuje tego, kto szuka Jego. Bóg nie zostawi Cię w strażdani, w śmierci. Bóg nie opuści Cię nigdy. Dlatego chodź z Nim, szukaj Jego, dowieraj Jemu, a On będzie Twoją nagrodą i Twoim życiem. Każdy Twój dzień, każde Twoje rozwiązanie może być przyjemnym Bogowi, Może być czasem odkrycia na jego w twojemu życiu żywy jak enoch dowiraj bogowi w usileniu